Ta woda ma spływać, a tutaj liście leżą, zablokowane odpływy wszystkie. Taka rampa tutaj, żeby otworzyć windę. Trzeba po wodzie chodzić. Tej windy teraz nie da się otworzyć z pilota, bo przepisy bezpieczeństwa tego zabraniają. Trzeba do pewnego kąta ręcznie, a potem dopiero można. Tylko jak otwieram ręcznie, to nie widzę, czy mi tutaj już nie uderza w tą, w tą bramę. To jest taka rampa, że tutaj wszyscy wybijają szybę rogiem windy. Zawsze za blisko jakoś tutaj podjeżdża. Było podjechane nawet na styk, a tutaj niewiele się zahacza. To jest przejście zrobione na taką paletę przez wodę. Most. Idę naokoło, bo tutaj nie ma przejścia. Za duży staw jest zrobiony.